A to dla dobra motocyklistów. I znowu gała, opór. No klocki hamulcowe nie mają tu łatwego życia, słuchajcie. Zbyt szybko się kończy. Na szczęście mam zapasowe oczywiście. Czekają na montaż, jak te się skończą. Nowe opony już grip mają, więc można sobie pozwalać na odkręcanie manety. Ach, tak to był podnóżek. Gościu, daruj sobie ten migacz. Wyłącz go. Ależ to ma wejście cudowne. Kolejne rondo. Tak, 40 ma być tu, a nie 120. Kto? Nie, nie, jaka 120, panie. 40 zawsze, jak 100 równo było. Także rewelacja, jesteśmy. No i wyrobiłem się w 24 minuty z Tarbeny. O, ale pięknie. I popsa, i popcorn na koniec. A ja mam piosenkę Lato, lato. <laughs> Nie no, po prostu jest petarda dzisiaj, słuchajcie. Środek tygodnia. Zrobiłem sobie od 12 trochę wolnego. Taką hiszpańską siestę. I jestem umówiony z chłopakami i chyba z panią też na jeżdżenie. No spokojnie, delikatnie wstaję. Fajne to wejście. Cudowna rzecz. Na 40, paka 60. Przedni, tylny hamulec. Redukcja silnikiem i z powrotem masz 40. Można? Można. Także od tej paki 60 nie hamuję najgorzej. Natomiast ta masa, jak już ma te 2.00 na niemieckiej autostradzie, jeszcze wyskoczy ci rondo na autostradzie, no to słuchajcie, jest ciężko z hamowaniem wtedy, nie? No od tej paki 60 powiedzmy, jest naprawdę przyjemnie. No akurat teraz jeszcze są hamulce zimne, więc fajnie to klei. To nie jest ten typ, co jak ma nagrzane hamulce, dobrze hamuje. Zresztą to nie jest maszyna wyścigowa. Chociaż wpierdzielenie tych 125 koni, czy tam 130 do takiego kolosa, to taką mocą kwalifikują się dobre 600 przecież, nie? Fakt, że one są dużo lżejsze, ale Będzie fajnie dzisiaj, będzie dobre, dobre jeżdżenie. Czuję ten vibe. Od razu jak wsiadłem, czułem tą moc. Na zakręty, górskie zakręty, którą zawsze tu mijam, jak jadę na San Giro. Polop. Polop? Pojop? Jakoś tak to się czyta, słuchajcie. Ja lingwistą nie jestem, więc ci co są, niech się wypowiedzą. Ja tylko umiem podziwiać widoki, palmy. Ładnie skręcać tym kolosem, tym gromem. Cyk. Ja wiem, że jest ciągła. Chcecie, to wypominajcie. Mam to głęboko w nosie. Ależ tu jest pięknie, palmowo i cudownie i zakręciście. W pięknym złożeniu. Jeszcze zrobił piękne miejsce kierowca. Cudowne rzeczy się dzisiaj dzieją. Same cudowne rzeczy. Cudowne jeżdżenie będzie. Czuję tą moc.